Zaczniemy tak jak każdy trening karate. Rozsuńcie się troszeczkę szerzej.
Zobacz, tam jest taka dziewczynka, no.
Od zbiórki.
To jest akurat trening, akurat trening
Zbiórka jest momentem na skupienie, na koncentrację, a po nim już będzie się działo.
Żeby nie jeść tam po.
Okay? Musubidashi. Łączymy pięty, ręce przy ciele. Ukłon rej. Os. I uwaga. Siadamy na kolankach w siadzie japońskim. Na piętach. Ręce opieramy o uda i na moment wyciszamy się i zamykamy oczy. Mokuso. Mokuso yame. Oczy otwarte i uwaga, wykonamy ukłon w pozycji siedzącej. Otogani. Rej. Os. Super. Wstajemy wszyscy razem do góry. Musubidashi. Rej. Os. Co drugą osobę poproszę o dzielny, odważny krok do przodu. Wyjdź proszę kroczek do przodu. Super. Bardzo się cieszę. I uwaga. Króciutka, szybciutka rozgrzewka. Kto nas widzi, może w każdej chwili ćwiczyć z nami. Krążymy głową mocno. W jedną stronę obszerny ruch. I w drugą. Kiwamy głową na tak. Na nie. I na nie wiem. Łapiemy małe skrzydełka i skrzydełka kręcimy do przodu. I do tyłu. Ok. Wplatamy paluszki w koszyczek i ten koszyczek kręcimy dookoła. I wywlekamy go na drugą stronę. I jeszcze raz. I super. Łapiemy się za biodra, stopy w miejscu i obszernie krążymy. I w drugą stronę. Łapiemy się za kolana, uginamy i prostujemy nogi. Wychodzimy na paluszki i na pięty. Super. Podstawową rozgrzewkę mamy za sobą. Zaczynamy od nauki podstaw. Uwaga! Rączki przed siebie w ten sposób. I zaciskamy pięści, zobaczcie. Od małego paluszka po kolei, a potem klamerka z kciuka. I jeszcze raz próbujemy. Raz i dwa. I ostatni raz. Raz i dwa. I uwaga, zaciskamy pięść i uderzamy mocno. Sprawdzamy, czy mamy silną, mocną, twardą pięść. I druga. Super, bardzo dobrze. Jedną rączkę wyciągamy przed siebie, drugą układamy na bioderku. Zobaczcie, te paluszki pokazują na dół, a te paluszki pokazują do góry, żeby nam się nie pokręciły pięści. A to nie jest takie łatwe zadanie. I uwaga, zaczynamy od zamiany rąk w miejscu. Ichi, ni, san, shi, Go! Rok! Sich! Ać! Kyu! Dziu! Bardzo dobrze. Rozluźniamy rączki, robimy galaretę. To uderzenie nazywa się po japońsku chokutsuki. Powtarzamy. Chokutsuki. Bardzo dobrze. Ale karate nie polega tylko na zamienianiu rączek w miejscu. Musimy dodać do tego trochę siły i szybkości. Ok? Siłę uzyskujemy dzięki wydechowi. Teraz przy każdym uderzeniu będziemy wykonywać wydech przez literki ja. Każdy głośno będzie mówił ja. Gotowi? Uwaga! Prosto plecy, ręka do przodu i jak najszybciej zrób kroczek do przodu tutaj, do mnie, odważnie. Cyk, cyk, cyk. Super, i rączka. Bardzo ładnie, żebyśmy się nie pozderzali. O tak. I jak najszybciej, jak najmocniej uderzamy z wydechem ja. Iś, ja. I. San, ja. Shi, ja. Go, ja. Rok, ja. Sich, ja. Ać, ja. Kyu, ja. Ju, ja. Bardzo dobrze. Teraz uwaga. Utrudnimy trochę zadanie. Nóżki ustawiamy troszkę szerzej. Stopy patrzą do przodu. Uginamy kolana. Ta pozycja po japońsku nazywa się kibadashi, czyli pozycja jeźdźca na koniu. Wyobrażamy sobie, że jadę na koniu? No to uwaga. Rączka do przodu, druga na bioderko i teraz 10 razy technikę wykonamy z takim samym wydechem, ale będzie to okrzyk kiai. Dzięki temu nasza energia poleci aż na stadion. Gotowi? Uwaga! Idź, ja! Głośniej! Ni, ja! San! Shi! Go! Rok! Sich! Ać! Kyu! Ostatni dziu! Bardzo dobrze, brawo! Troszeczkę otuchy, bo nam się robi trochę zimno. Uwaga! Zadanie numer 2. Blok. Bo karate to nie jest sztuka walki, że ja podchodzę do kogoś, pach, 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 pach. Zabieram ci bluzę, skarpetki, jeszcze torebkę jakąś i gadżety. Muszę się nauczyć obronić. Karate to sztuka samoobrony. Uwaga! Rączka nad głowę, jakbym się osłaniał przed słońcem, którego nie ma akurat. Druga na biodro. I zobaczcie, zamieniam rękę do góry w ten sposób. Idź! Ni! Super. Sa! Si! Go! I teraz uwaga, co mówiliśmy przy uderzaniu? Ja! Przy uderzaniu było ja. A teraz mówimy ej! Tak jakbym powiedział ej ty! Co ty robisz? Okej? Uwaga, ręka nad głowę. I jak najszybciej wyobrażamy sobie, że tu coś spada, a my pach! Do góry. Ej! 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 Sa! Ej! Szybciej! Si! Ej! Go! Ej! Adam? Mogę Shinaja? Za tobą Shinai. Rok!
Ej! Sich! Ej! Ach! Ej! I wszyscy kyu! Ej! Kyu! Ej! I zobaczcie, chodź, Gabrysiu, na moment. Os, popatrzcie. Blok age uke służy jako obrona, hop, przed atakiem z góry. Ni! San! Shi! Go! Widzimy? To teraz każdy z was wyobraża sobie, że ja zaraz... Aaa! Jaka będzie reakcja? Rączka nad głowę, age uke. Pa! I jest obrona. Os, uwaga! Ostatnie 10 technik age uke. Gotowi? Ichi, ej! Ni, ej! San, ej! Shi, ej! Go, ej! Ro, ej! Sich, ej! Ach, ej! Kyu, ej! Kyu, ej! Super! Uwaga! Ostatnie trzecie zadanie i kończymy, bo robi się coraz bardziej mokro. Łączymy stopy, rączki przed sobą i na liczenie podciągamy kolano do pępka i pilnujemy, żebyśmy się nie gibali. Uwaga! Ecz. I opuszczam. Ni. I opuszczam. San. I opuszczam. Shi. I opuszczam. Teraz uwaga! Na jedno liczenie podciągam kolanko, na drugie jakbym strzepywał mokry ręcznik. Hop! I na trzecie odstawiam nóżkę. Uwaga! Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Super. Uwaga. Przypominamy sobie, co mówiliśmy przy uderzeniu. Ja. A przy bloku? Ej. A teraz przy kopnięciu wykorzystamy trzeci wydech przez literki aj. Tak jakbym dotknął czegoś gorącego albo kłującego. Aj! Okej? Uwaga, aj! W ten sposób. Dzięki temu będziemy mieli super szybką technikę. Uwaga, ostatnie 10 technik i uciekamy pod parasol. Ugięte kolana. I na jedno liczenie cała technika. Ej! Aj! Oj, szybciej. Kto pierwszy? Wy? Czy ci wszyscy w śmiesznych strojach? Ej! Aj! Szybciej! San! Aj! Shi! Aj! Go! Aj! Ro! Aj! Sich! Aj! Ach! Aj! Kyu! Aj! Kyu! Aj! Musubi dashi. I my się kłaniamy, a w tle super wielkie brawa, emocje i tak dalej. Uwaga! Rej! Os! I piąteczki dla najodważniejszych. Hops! My też zbijamy piąteczki. Można sobie zbić piątkę z kolegą, z koleżanką. Hop, piąteczka. Hop, hop, hop. Pierwszy trening karate tradycyjnego za nami. Dziękuję wszystkim, którzy z nami byli. Ci, których